Dlaczego kotek podjada psią karmę? Taka dobra. Tysiu, kochanie. <laughs> Gerciu. Widzę, że tu już jakieś resztki misia wyrozwalane wszędzie. Ale Boga. Chodź, Tysiu. Chodź, piesie. Co, mój maluszko, kochany. Mój kochanie. O Boga, kawa. Bez kawy nic nie ma, więc kanałowe parzenie kawy po raz 50. Kawa się kończy. Nie dobrze. Co, maluszki? Cio? Pieścić się? Ojejku. Tysiu, kochanie. <laughs> Idzie wulkan energii. Panią Chrum Chrum przyniosłaś? To jest pani Chrum Chrum. <laughs> Trzeba by tu posprzątać trochę. Ojej. Tu też by pasowało posprzątać trochę. Dobra, kierwa posprzątane. To wasze zdrówko, dziubaski moje kochane. O Jezu, jaka dobra kawusia. O, matko. Oj, taka, no, takie podsumowanie ubiegłych 2 tygodni, można powiedzieć. <clears throat> Pisałem wam, że jestem chory. Dopadł mnie COVID zasrany, kurde. Tak, porobiliśmy testy COVID-a, żeśmy mieli 2 tygodnie zdychania. No, teraz już się cacy czuję, chociaż jestem tak, kurna, powiem wam, słaby. Normalnie masakra jakaś. Kurde, a z zatok to mi się leje jednorożko z krwią. No ale no, co zrobić? Także no, mniej jest mnie na kanale, kochani, bo po prostu zdycham. O, matko. Powiem wam, że dawno mi żadne choróbsko aż tak nie nie wymordowało jak teraz. No. O i tak, siedzę sobie właśnie, inspiruję się troszeczkę, też robię tutaj zlecenia z wyborowe foto ogarniam. No, przez tą chorobę mam tyle zaległości, że ja dziękuję. Jeszcze pasuje mi jakieś, kurczę, tylko dzisiaj już nie dam rady, ale pasowałoby mi jeszcze jakieś filmy dla patronów nagrać. Gorąco zapraszam na Patronite'a. No i tak, wczoraj żeśmy mieli 90 dziadka i tak długo żeśmy się zastanawiali, czy w ogóle iść na nią, no ale stwierdziliśmy, że już no, ponad 2 tygodnie po tym, jak żeśmy się zarazili, że już chyba nie zarażamy, więc mamy nadzieję, że dziadka żeśmy nie zarazili. No wiem, takie trochę nieodpowiedzialne to, ale Paula strasznie, strasznie, strasznie nalegała. Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. Kochani, fajna impreza była. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Bardzo skromnie, znaczy skromnie, bardzo, bardzo kameralnie, o, że tak powiem. Poszliśmy sobie do knajpki z dziadkiem, z ojcem Pauli, z Eweliną jeszcze, z bratem Pauliny. <clears throat> Było przefajnie, przesympatycznie. Zjedliśmy obiadek, wypiliśmy po piwku. No ja oczywiście wypić nie mogłem, bo kierowca. No, kierowca, kierowca. No właśnie. Stoi tam, złom jeden, zasrany. Pamiętacie, mówiłem wam, że mi coś skrzypi w tylnym zawieszeniu. Kurde, myślałem, że to zwykła tulejka tam od wielowahacza, jakieś tulejki albo coś. No nie, niestety, no kurde, okazało się, że jebła sprężyna z tyłu. No i poszło, kurde, kasy. Trzeba było dwie od razu wymienić. No przynajmniej teraz jest troszeczkę wyższa, jakieś 5 cm. Też tam od S-Line'a te sprężyny są założone, ale no jednak jest troszeczkę wyższa. No, także troszeczkę się tu wkurzyłem, ale ba, żeby nie było najlepiej. Przy okazji jeszcze mi sterownik ABS-u zdechł. Także <laughs> mieliśmy wycieczkę do banku, trzeba było wziąć pożyczkę. No, trzeba było wziąć pożyczkę. Sterownika jeszcze nie wymieniłem, chociaż już mi przyszedł, bo zamówiłem używaną pompę od ABS-u razem ze sterownikiem. Także czeka mnie teraz znów umówienie się z mechanikami i wymiana tego dziadostwa. Kurde, sama używana pompa ze sterownikiem od ABS-u z przesyłką 608 zł zapłaciłem. Ja pierdzielę, kurna. Przewaga dzięki technice, nie? No. Co zrobić? Co zrobić? Robaczki moje kochane, no kurde, przez tą chorobę zasaną jestem tak wyłączony z życia. Ledwo żyję, powiem wam. Leje się ze mnie cały czas. Temperatury nie mam już od ponad no, półtora tygodnia. A miałem takie 40 stopni przez 3 dni. No prawie 40, bo takie 39,4, 39,3.
O, wymordowało mnie, ale no nie mogę w ogóle dojść do siebie. No jest tragedia. No ale w międzyczasie teraz, jak już troszeczkę się lepiej czuję od paru dni, to ogarniam sobie parę rzeczy. No namalowałem też obrazek, w ogóle wróciłem do malowania. Także no, będziecie oglądać, jak będziecie tylko chcieli, bo będą tu na kanale też filmy z malowania obrazów. No i jest już jeden taki, co pewnie żeście zauważyli. O, ten sobie już tu wisi. Takie 20 na 20 centymetrów, malutki kanwasik, specjalnie na takim małym, bo chciałem, żeby tutaj mi na tym, nie wiem, na tej ścianie, żeby mi wisiał sterownik od pieca. To jest cynamon, to jest zrobiona z cynamonu masa plastyczna. Będzie vlog już niedługo na kanale o tym, jak robię tą masę plastyczną z cynamonu. Także tutaj też coś dla osób, które lubią malować. Też coś się na skrawkach znajdzie. Tu zainspirowałem się, powiem wam, we Włoszech żeśmy byli wybrzeżem takim skalistym, fajnym, nad Morzem Tyreńskim. Właśnie w, jejku, jak ta miejscowość nazywa, w Cirelli, tak, Cirella. No, przefajne, przefajne wybrzeże, ale powiem wam, to zajebiście pachnie, kuźwa, normalnie jakby szarlotka wisiała na ścianie. No, także wracam do malowania, kurde, bo mi strasznie, strasznie jakaś mnie wena ostatnio na to naciąga. No, zresztą jak widzicie, to korytarz dalej, tutaj góra wymaga remontu, ale to kiedyś się zrobi. O, leży mój Cyrilek kochany. Kurde. A kotki? Kotki też leżą. Powiem wam, udały nam się te zwierzaki, te kociaki. Co, Gerciu? Geralt? A, i już mruczy. I już mruczy. Tego to wystarczy dotknąć, on już mruczy. Pieszczoch niesamowity. Fajne, grzeczne kiciusie. Stary koz mają położone, bo to jest zwierzakowa kanapa. Tutaj Cyrilka i kotki sobie leżą. Tak, pieszczoszku mój kochany. No ale dobrze jesteś, Trisia kochana. Tris. Ty też jesteś pieszczoszem, chociaż Tris to jest taka pchełka. Łobuz niesamowity. Łobuz niesamowity. No i no, grzeczna jest, ale jej jest wszędzie pełno. Biega, szaleje. Tak. No. Jestem mniejsza od Gercia. A Gerciu znowu to jest taka ciapusia straszna. Okropna ciapusia. To spadnie ze schodu, ze stołu. No, ale jest kochany kotek.
A Cyrilcia się słodko przeniosła na kocyk. Tutaj taki moje malutkie. To jest znowuż wulkan energii. Kwintesencja border collie. <laughs> No tak, no nie rozkładaj się tutaj do filmu, bo porno wyjdzie z tego. No. A bąbelek gdzie? No mamusi to jest bałagan totalny. Bąbel pewnie pod łóżkiem. Dobra, idę na górę, bo tam mam chusteczki i ja muszę spuścić ciśnienia z zatok. O, masakra. Ech. O. <coughs> No matko. Ciśnienie spuszczone. To w ogóle, kochani, to jest moje stanowisko do malowania. Bo ktoś się zastanawiał, po co ten papier na ścianie, to po to, żeby farby jak rozrabiam, żeby nie... Ojejku, widzicie? O, matko. Kurde, przyszedłem kawałek po schodach, już mi cholerna duszność złapała. Normalnie masakra po tej chorobie. Ej, to jest po to, żeby nie pociapać ze ściany. No. O i tak, robaczki. Cóż, usiądziemy sobie przy kąpie. Napijemy się kawusi jeszcze. Wasza zdróweczka. Borową kawcią. No. Propos, dzięki wielkie, kochani, bo robiliśmy zrzutkę na nowy mikrofon. Jest nowy mikrofon do Zooma, do H1. No tego używam, Zooma mam w kieszeni, a mikrofon przypięty i jak nagrywam vlogi, no nie takie jak ten, zwykłe, tylko jak nagrywam filmy, to właśnie dźwięk jest osobno nagrywany na Zoomie na H1. No ale w ogóle tak to mam ostatnio przypał. Strasznie się nakręciłem znów na nagrywanie ambientu. Do tego używam Zooma H6. No to jest rewelacyjna zabawka. No to jest coś wspaniałego. Fajny rejestratorek. Gorąco każdemu polecam, kto lubi taką zabawę. No nie będę o nim opowiadał tutaj. W każdym razie robi świetną robotę. To słabo słychać. Powiem wam, że byłem na rykowisku i nagrywałem ryczące byki jeleni, ale o, mam nadzieję, że słychać odgłośnie tutaj dosyć mocno, ale no, panie kolego, spróbujmy poszukać. No niestety, słabiutkie rykowisko było. Zbyt ciepło, zbyt ciepłe noce. A potem się pochorowałem i nie dojechałem. Teraz jak się lepiej poczuję, to pojadę jeszcze w nocy. No gdzie? Tutaj, no patrzcie. O. Tu coś się drze.
Choć świerszczy od pierona. Dobra, no nie pochwalę się, nie pochwalę się. Człowiek za każdym razem jak chce się pochwalić, to nie może trafić. Bo jest to jeszcze nieobrobiony materiał, bo jest nie jest na jakimś bardzo dużym wzmocnieniu nagrywany. A problem tu mam w tym, że do tego by mi się przydały, no co najmniej jeden by się przydał, mikrofon kierunkowy. A takiego nie posiadam. No drogie zabawki, bo za taki ogarnięty trzeba dać z 7 stówek, więc na razie odpada, żebym takowy zakupił do tych moich zajawek. No ale no co zrobić? <clears throat> Kiedyś się kupi. Na razie korzystam po prostu z kapsuły XYH6 czarnej, stereofonicznej z ustawieniem kąta nagrywania tych mikrofonów na 90 stopni i na 120 stopni. No, to jest taka sprzężona właśnie z zoomami, ale też robi robotę stereo, tylko że bardzo tak dookulnie, do takich ryczących, do takiego rykowiska to no, tutaj koniecznie przydałby się mikrofon kierunkowy. Może kiedyś się zakupi. No a co zrobić? A co fotograficznie u mnie? No fotograficznie u mnie tylko tyle, że no, mam zaległości. Mam zaległości z nagrywaniem też filmów dla patronów, chociaż to już nadrabiam powoli. No nie byłem w stanie w ogóle, słuchajcie, ja ponad tydzień w łóżku leżałem i z tego łóżka praktycznie nie wychodziłem. Co jeszcze spowodowało to, że mi połamało plecy od tego leżenia, bo <laughs> kurde, ileż można leżeć. No ale z plecami już sobie poradziłem. Gimnastyka i tableteczki przeciwbólowe zrobiły swoje. No, fotograficzne zaległości, ale też powiem, no, wypalenie. Wypalenie mam cholerne ostatnio, jeżeli chodzi o fotografię. I tak próbuję temu przeciwdziałać, chociaż jest ciężko. Nie wiem, brakuje mi po prostu fajnego pleneru z fajnym warunem i zrobienia zdjęć, z których byłbym naprawdę tak w miarę zadowolony jak na swoje potrzeby, to na pewno by mi pomogło. No ale no widzicie, auto mnie wydoiło z kasy, pożyczkę trzeba było wziąć, żeby naprawić, żeby było czym jeździć, bo oczywiście Sufczento zostało skradzione przez żonę. No i w instrybutorach paliwa nie ma, no. Żyćko, nie? Kochani, no co, no jeszcze tutaj tak właśnie jak mówię, miałem podczas tej choroby całej takie rozkminy kanałowe też oczywiście, znowu, znowu mnie dopadły. <laughs> Różne rzeczy tu będą na skrawkach, kochani.
A także się nie zdziwcie, bo będą właśnie takie vlogi jak ten i jeszcze inne. No mam nadzieję, że będzie się Wam podobało. Oczywiście, kto jeszcze nie subskrybuje, gorąco zapraszam do subskrypcji. Kochani, ja serdecznie dziękuję wszystkim patronom za wspieranie kanału Skrawki Puszczy i tego, co robię. Dziękuję Wam pięknie. No co, kochani, myślę, że chyba będziemy kończyć na dzisiaj. No, to trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi i trzymajcie kciuki, żeby mi szybko przeszło, bo nie jest jeszcze dobrze. <laughs> Dobra, koniec tego marudzenia. Hej.